Multiled. Polska firma specjalizująca się w profesjonalnym oświetleniu, gwarantująca kompleksowość usług.
Firma Multiled zajmuje się produkcją oraz sprzedażą profesjonalnego oświetlenia L E D dla biznesu. Naszą specjalizacją są supermarkety oraz powierzchnie komercyjne. Oświetlamy też hale przemysłowe, magazyny i inne obiekty użyteczności publicznej. Świadczymy kompleksowe usługi od projektowania przez dostawę po montaż.
Produkty firmy Multiled przechodzą liczne badania laboratoryjne, spełniając najbardziej restrykcyjne normy.
Nasi klienci potwierdzają, że prawidłowo dobrane oświetlenie zwiększa sprzedaż produktów, co przekłada się na realny zysk.
Multiled kładzie nacisk na specjalistyczne oświetlenie stoisk branżowych. Przykładowo, ciepła barwa światła i wysoki współczynnik oddawania barw, przyciągający wzrok. Stosujemy najnowszą technologię specjalnego widma światła Pure Meat, które eliminuje starą technologię światła różowego. Lampy firmy Multiled wydobywają naturalny kolor produktów, na przykład mięsa, od wołowiny przez drób. Do oświetlania serów i wyrobów garmażeryjnych stosujemy oddzielną barwę. Do oświetlenia produktów wymagających naturalnej ciepłej barwy Gold Bakery stosujemy projektory z serii B R Food oraz system oświetlenia podpółkowego Slim. Przez ponad dekadę istnienia firma zrealizowała ponad pięć tysięcy projektów w kraju i za granicą, ciesząc się stuprocentową satysfakcją klienta.
Nasi klienci doceniają długi okres gwarancji, bezpieczeństwo użytkowania i przede wszystkim wzrost sprzedaży. Multiled to wieloletnie doświadczenie, indywidualne podejście do klienta i produkty najwyższej jakości.
Multiled. I wszystko jasne.